Witam Was, jesteśmy w parku linowym Faltom. Zaczynamy trasę trudną. Zaczynamy od wejścia po drabince. Ale to bardzo ciekawy park przygotowany przez Polskie Parki Linowe. Niestety park jest dostępny tylko dla grup, więc jeśli byście chcieli przejść ten park, no to minimalnie 10 osób musi się zgłosić i dopiero park jest udostępniony jakby dla klientów. Tak to park jest tylko dla grup. A my zaczynamy. Teraz mamy przeszkodę drugą, trapezy, więc możemy kontynuować. I trasa trudna. W lewo skręcamy, tu w prawo trasa łatwa dochodzi, więc teraz będziemy mieć korale. Fajnie, bardzo fajnie, bo jest wszystko opisane. Dokładnie wiemy, obrotowe są, więc trzeba uważać, gdzie tak naprawdę stajemy. Możemy się naprawdę potknąć, więc trzeba spokojnie sobie. Ło. Jak to trasa trudna? Oczywiście zaczynamy. Złośliwe pętelki. Niespodzianka, no to jest trasa trudna, więc musimy mieć trudna. Więc naszym wyborem są teraz złośliwe pętle. Duży rozkrok musimy robić, więc troszkę utrudnione mamy. Ok. Najlepiej by było po tej stronie. Mam nadzieję, że kamerę nie będę haczył, ale dajemy radę. Ok. Daleko. Noga. I dajemy radę. Jest. Na szczęście to początek, więc nie jesteśmy jeszcze tak zmęczeni. A teraz już mamy firanki. Ok, bo są po pierwsze wiszą. Wychwytam jak najwyżej, żeby tutaj nie mieć problemów. No i oczywiście nam się odginają, tak? O. Musimy przechwycić następną. To jest w firankach paskudne, że nam się odginają.
Ale pokonane. Super. Nie było problemu. I teraz mamy pionowe pale. Ok, musimy się troszkę rozplątać. Mamy chwilkę na odsapnięcie. Tak, i lecimy dalej. Ok. To jest nietrudna przeszkoda. Nawet można by było biegać. No. Jest pokonana. Ale niestety twórcy parku zrobili nam niespodziankę. I co my tu widzimy? Strzemiona. Siódma przeszkoda. Coraz bardziej nie znoszę strzemion. Są problematyczne. Musimy dużo energii tracić na nie. Zwłaszcza przy noszeniu nogi. Okej. Na szczęście tych strzemion tutaj nie jest za dużo, więc to nie jest taki hardcore i nie będziemy z tego powodu cierpieć. Ale to jest jedna z cięższych przeszkód. Ok. Załatwione. Teraz będziemy mieć co? Drabinki. Ok. I znowu męczymy ręce. Nie ma to tamto, jak najwyżej sobie złapię. Lubię takie przeszkody. Ok. Dobra. Super. Dobra. Jesteśmy. Gdyby miał ktoś problemy, to ostatecznie można tutaj bloczek sobie położyć. Bynajmniej możemy przepłynąć po danej przeszkodzie, jeśli już siły nie mamy. Ale wy tam dajecie radę i możemy kontynuować. Obręcze z deskami. Dobra, deska jest, obręcz jest, więc jak pisało, wszystko mamy. No to kontynuujemy. Dobra, przeszkoda nie jest trudna, tylko nogi wysoko musimy sięgać. Okej. Teraz można sobie usiąść. <laughs> Trawersa po sieci. Tutaj spróbuję czegoś nowego. Normalnie powinniśmy iść po niej. Spróbuję sztuczki, którą pokazał mi jeden instruktor. Spróbuję po niej przebiegnąć. Wy nie próbujcie tego. Naprzemiennie, w pierwszej kolejności. Ok. Tak. I próbujemy przebiegnąć. Jest. Sztuczka niezła. Naprawdę fajna.
Bynajmniej nie musieliśmy się z nią męczyć. No ale nie o to chodzi. Tak? Po to jest trawersa po siatce, żeby właśnie nam utrudniła i była jako większa przeszkoda. Dobra, teraz mamy złośliwe belki. 11. przeszkoda. Dobra. No to będzie troszkę utrudnione. Dobra, widzę, że belki są spore, więc musimy daleko sięgać. Krok trzeba większy robić i przyciągać sobie tą belkę. To będzie łatwiej. Okej. Super. Jest. No to jedno bujnięcie i jestem na. Tutaj mamy fajne trolki nad stawikiem. A 12. przeszkodą jest zjazd na trapezie. Okej. Dobra. Wpinamy się przemiennie. Zawsze pamiętajcie. I teraz trzymamy się, czyli zjeżdżamy. Let's go! Okej. Udało się. Zabezpieczamy się. I możemy pokonywać dalsze. Wąska kładka. Wąska kładka. Okej. Dobra. Dobra, makarony. Po tej stronie sobie przejdę. To już jest normalna kładka. Troszkę się buja, ale tutaj nie mamy problemu. Super, wszystko się udało. Teraz będą platformy. Oczywiście też nie powinno być z tym problemu. Gotowe. No to go. Okej. Okej. Ja staram się jeden krok na tyle blisko, że platformy są. I teraz mamy już zakończenie. Czyli jak wszystkie trasy się kończą, tak my też zakończymy. W pierwszej kolejności będzie równoważnie. Więc tu trzeba dość uważać. I to sporo się odginają. Yeah. Dobra. Jesteśmy. I widowiskowa tyrolka. Okej, kaczuszki pływają. To jest mini zoo. Dobra, nikogo nie ma, więc możemy kontynuować. Okej. I jedziemy.
No i zakończyliśmy prawie trasę, bo jeszcze nam zejście po palu zostało. Ok. No i zejście po palu. Dobra. A ja Was zapraszam na mojego Facebooka, gdzie możecie zobaczyć inne filmiki lub konkursy, które znalazłem dla Was, gdzie można wygrać wejściówki. To na razie, koniec trasy.